Dzień dobry, dzień dobry. W kolejnym odcinku z serii Property Tour jesteśmy na wyjątkowej nieruchomości. Segment, świeżynka, nie dość, że świeże osiedle, dopiero co jeszcze nawet się wszyscy nie wprowadzili, to jeszcze jesteśmy jako pierwsi w ogóle przed oficjalnym startem promocji. Chciałbym Państwu pokazać, po pierwsze, jak może wyglądać segment z rynku pierwotnego, który jest wykończony na bardzo wysokim standardzie ze świetnymi meblami, a po drugie, być może ktoś z Państwa będzie zainteresowany, żeby właśnie stać się kolejnym właścicielem tego, tego, tego segmentu. Świetne widoki, wysoka jakość wykończenia, ale co ja będę mówił, zapraszam serdecznie. Znajdujemy się w miejscowości La Cala de Mijas, tuż obok jednego z ciekawszych pól golfowych na Costa del Sol, czyli El Chaparral Golf Club. Dom, który mam Państwu do zaproponowania, znajduje się na nowym, świeżym osiedlu w inwestycji Eden Resort and Spa by Kronos Homes. Kronos to znany w Hiszpanii i nie tylko, renomowany deweloper, którego znamy z wielu wcześniejszych inwestycji. Jakie udogodnienia mamy do dyspozycji na terenie osiedla? Przede wszystkim luksusowe Centrum Sportu i Rekreacji Eden Sports Center, gdzie możemy skorzystać z siłowni, basenu, spa and wellness, kortów tenisowych, możemy potrenować technikę uderzeń golfowych, czy po prostu zrelaksować się z przyjaciółmi i rodziną w przyjemnej atmosferze. W zasięgu spaceru znajdują się oczywiście restauracje i sklepy, a odległość do morza to zaledwie pięć minut na piechotę. Jeśli mowa o samej nieruchomości, jest to dwupoziomowy dom typu townhouse i muszę przyznać, że to, co przyciąga uwagę właściwie zaraz po wejściu, to jest produkowana na zamówienie bardzo przestronna kuchnia z dużym blatem roboczym, półkami na wino, dekorami i oświetleniem L E D. Co ciekawe, właściciel, zdając sobie sprawę, jak ważnym pomieszczeniem w życiu każdego z nas jest kuchnia, postanowił całkowicie ją wymienić, zamieniając tę standardową dewelopera na kustomizowaną, bardziej luksusową, zarówno w wyglądzie, jak i w użytkowaniu. Wyjątkowym elementem łączącym część kuchenną ze strefą dzienną jest zamykany barek z miejscem na kieliszki, półkami na kawę, cygara i nieco mocniejsze alkohole oraz z lodówką na wina. Całość wykonana oczywiście z klasą i nowoczesną elegancją, jak zresztą cały dom.
Salon z telewizorem schowanym we wnękę i myślę, że przy tej okazji warto podkreślić, że wszystkie meble widoczne na tym wideo są już w cenie nieruchomości, więc właściwie możemy wprowadzić się jeszcze przed świętami Bożego Narodzenia. Strefa jadalniana to wysokiej jakości stół i wygodne fotele, gdzie komfortowo pomieści się sześć osiem osób. Poza strefą dzienną, która znajduje się na parterze, do dyspozycji mamy trzy sypialnie, dwie łazienki i osobną toaletę. W sumie sto osiemdziesiąt metrów kwadratowych i pięćdziesiąt cztery metry kwadratowe tarasu z prywatnym jacuzzi. Do tego oczywiście miejsce parkingowe w garażu podziemnym w cenie z prywatnym wejściem bezpośrednio z garażu do naszego domu. Zarówno z parteru, jak i sypialni na piętrze mamy genialne widoki na morze i całe wybrzeże Costa del Sol. Co ważne, nieruchomość zorientowana jest na południowy zachód, więc słońce mamy właściwie przez cały dzień, co w zimowe miesiące jest szczególnie nie do przecenienia. Tak jak w przypadku pozostałej części domu, sypialnie i łazienki, to znowu wykończenie z dbałością o detale, jak na wnętrze premium przystało. To, co mi się osobiście podoba, to fakt, że projektant zastosował neutralne, ale ciepłe kolory, zarówno mebli, jak i ścian i dekorów, dzięki czemu z jednej strony cały czas czujemy się zrelaksowani jak w domu właściwie od razu po wejściu do nieruchomości, a z drugiej strony w przypadku gdybyśmy chcieli nieco zmienić aranżację, wnętrze na to pozwala. Na koniec creme de la creme, czyli przestronny, zielony taras z jacuzzi i pozostałymi meblami również w cenie. Jestem pewien, że właśnie to jest to miejsce, gdzie przyszły właściciel spędzać będzie najwięcej czasu, szczególnie biorąc pod uwagę fakt, że na południu Hiszpanii pogodę mamy przez większość dni w roku. A zatem jacuzzi, wino, zachód słońca, piękne widoki na morze, luksusowy dom, do którego chce się wracać. Tego i sobie, i Państwu życzę. Mam nadzieję, że to wideo Państwu się podobało. Gdybyście chcieli poznać więcej szczegółów dotyczących tej oferty, zapraszam do siebie do kontaktu na WhatsApp, w opisie tego filmu jest mój numer telefonu. I tak podsumowując, powiem szczerze, że oglądamy, oglądam wiele nieruchomości i jeżeli ktoś oczekuje od życia wysokiej jakości, czegoś więcej, chce, żeby jego dom był naprawdę dopieszczony na polskiej jakości, gdzie, no, umówmy się, wiemy, że Hiszpanie z, z designu nie słyną, to, to to jest naprawdę ten adres i no i co? Myślę, że myślę, że to jest fajna opcja. Wszystkiego dobrego, do zobaczenia w kolejnym wideo, pozdrawiam, cześć.